Witam Państwa serdecznie, Adrian Stankowski. Zaczynamy Wolne Głosy w Telewizji Republika. Są z nami mili goście programu, pani poseł Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie panią poseł.
Witam serdecznie, dzień dobry.
I pan poseł Władysław Teofil Bartoszewski, Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Szanowni Państwo, chciałem nasze spotkanie rozpocząć od dzisiejszych słów kanclerza Olafa Scholza, który w dzienniku Frankfurter Allgemeine Zeitung no, kreśli zakończenie z tą zasadą prawa weta, zasadą jednomyślności obowiązującą w Unii Europejskiej. Unia musi się stać unią geopolityczną, a na tej podstawie Niemcy przejmą odpowiedzialność za Europę i świat cały, mówi kanclerz Olaf Scholz. Pani poseł Anna Milczanowska, no, powiem szczerze, że zdumiały mnie te dzisiejsze słowa, bo ostatnia, no jakby to powiedzieć, pozycja Niemiec no, nie wskazuje na to, żeby mogły one przewodzić Europie, światu. Nie wiem, czy sami sobie potrafią przewodzić.
Tak, rzeczywiście pozycja Niemiec jest bardzo słaba i skompromitowana ostatnimi czasy, panie redaktorze, a to przez działania związane z Nord Stream 2 i ze współpracą z Rosją, z niezgadzaniem się na sankcje odnośnie Rosji, takie blokowanie ich w Unii Europejskiej. Widzimy, że SPD, którego przedstawiciel jest kanclerzem teraz Niemiec, ma bardzo słabe notowania. Samo SPD i cały rząd z jego kanclerzem, panem Scholzem, jest krytykowany przez prasę niemiecką różnych opcji, można politycznych powiedzieć, bo ta prasa w Niemczech też jest tak podobnie jak i w całym świecie wydawana. I te tezy pana kanclerza Scholza rzeczywiście zaskakujące, bo tak jak do tej pory mogliśmy przez lata obserwować, że Niemcy dążą, tak, do federalizacji Europy, no, cały czas były jakby tym głównym przywódcą Europy, próbowały położyć rękę na Europie, tak teraz pan Scholz, który jest skompromitowanym politykiem, proponuje, żeby Europa jakby pozbyła się tej jednomyślności, w ogóle przyjęła inny wymiar. Nie wspomina tam w tym swoim wywiadzie, którego udzielił, nic o Sojuszu Północnoatlantyckim, nie ma słowa o Stanach Zjednoczonych, o NATO, no ale za to jest, że gotów on stanąć na czele jako prowadzący polityk Niemcy, żeby to Niemcy wzięły sprawę w swoje ręce, sprawę Europy. No i co dalej? No tu taki znak zapytania, bo wtedy możemy sobie to odpowiedzieć razem z panem redaktorem, z panem profesorem, czyli porozumienie z Rosją, może namawianie Ukrainy, aby przestała walczyć o swoją niezależność, o swoją suwerenność, a może nie daj Bóg dalej dochodzenie do takich rzeczy, które działy się przed II wojną światową, jak pakt Ribbentrop-Mołotow. Ja tego się obawiam bardzo, panie redaktorze.
Też się zastanawiam, czy ten pakt nie obowiązuje nadal tak <laughs> po cichu.
Obowiązuje po cichu, niestety tak, ale no, szokujące tezy i mam nadzieję, że i Niemcy, którzy sami no, bardzo też krytycznie podchodzą do Olafa Scholza, które wstydzą się swojego tego nawet hashtagu Niemcy, tak, bo wtedy odczytuje to świat, że takie skompromitowane i nie mające jakby takiego zdania solidarnego, tak, w sprawie nawet Ukrainy, w sprawie NATO, w sprawie tej solidarności wspólnoty europejskiej. No widzimy, jak one się jak się oni zachowują. Jeszcze dzisiaj też przeczytałam, bo Scholz to jedno, ale dzisiaj przeczytałam tak na szybko słowa pana ambasadora Niemiec, który jest u nas w Polsce, który był w Muzeum Powstania Warszawskiego. I on z kolei bardzo zszokowany tym, co zobaczył tam w Muzeum Powstania Warszawskiego, z tym, jak wielką krzywdę, i pisze o tym i mówi, wyrządziły Niemcy Polsce, wyrządziły naszej stolicy Warszawie.
No Niemcy tak w tych deklaracjach są bardzo, bardzo sprawni w składaniu różnych tam deklaracji. Pan prezydent Steinmeier mówił, tu boso przed wami stoję.
Tak, tak, tak.
No, tylko nic niewiele z tego wynika, ale pan profesor Władysław Teofil Bartoszewski, bo to, no, taką wypowiedź można by uznać za, no, delikatnie mówiąc, nieprzemyślaną, ale to niestety jest ten kontekst wojny na Ukrainie, co oznacza, że że mamy poważny problem, panie profesorze. Tak przynajmniej mi się wydaje.
No, mamy problem z Niemcami. Pan kanclerz Scholz tak de facto nie kontroluje nawet własnej partii, dlatego że nie jest jednym z dwóch wiceprzewodniczących tej partii, nie jest szefem klubu parlamentarnego SPD w Bundestagu i trochę robi to, co mu każą. Jest pod dużym naciskiem koalicjantów, czyli Partii Zielonych, która jest partią bardzo antyrosyjską, i pod naciskiem liberalnych demokratów z FDP, którzy też nie popierają tej polityki, ale muszą się jakoś z tym pogodzić. W związku z tym jest takie sformułowanie w języku niemieckim: ucieczka do przodu. I tu pan kanclerz robi ucieczkę do przodu, żeby uciec od niewygodnych tematów, o których prasa niemiecka, przede wszystkim prasa niemiecka pisze, mocno go krytykując. I no jest taki termin, ja nie jestem pewien, kiedy on powstał, ale bardzo dawno temu, to znaczy délusion de grandeur, czyli urojenia wielkości. To jest termin medyczny, to jest termin psychiatryczny, który dotyczy ludzi, którzy uważają, że mogą dużo więcej i są zdolniejsi, mogą dużo więcej niż naprawdę mogą. Otóż to, że pan kanclerz sugeruje w całostronicowym wywiadzie prasowym, w którym nazwa Stanów Zjednoczonych, jak pani poseł słusznie powiedziała, nawet się nie pojawia, że on, zbawca narodu niemieckiego i 27 innych państw Unii Europejskiej, 26 innych państw Unii Europejskiej, będzie ponosił odpowiedzialność za całą Europę i za cały świat, no to są takie urojenia wielkości. Jak na razie to polityka pana kanclerza Scholz powoduje to, że ja w życiu nie podniosę ręki za głosowaniem w polskim Sejmie, żebyśmy nie mieli prawa weta w Unii Europejskiej w sprawach dla nas kluczowych. Dlatego, że w zeszłym tygodniu pan kanclerz Scholz przeforsował w swojej koalicji rządowej, żeby nie przekazać Ukrainie 200 transporterów opancerzonych Fuchs, ponieważ są one podobno niezbędnie potrzebne do obrony granic Federacji Niemieckiej Republiki Federalnej. Ja nie bardzo widzę, kto tę Republikę Federalną ma zamiar najechać w najbliższym czasie, ponieważ te transportery w ciągu roku miały być już spisane na straty i wycofane ze stanu uzbrojenia niemieckiego.
Panie profesorze, ale no, na przykład taki Lech Wałęsa, w końcu były prezydent i noblista, otwarcie mówił, że Polska powinna stać się landem niemieckim.
No, pozwolę sobie mieć inne zdanie w tej materii. Natomiast to, że rząd niemiecki, Bundestag zdecydował przeciwko głosom konserwatystów z CDU-CSU, żeby nie przekazywał tych 200 transporterów opancerzonych, jest spowodowane tym, że pan kanclerz Scholz nie chce antagonizować Putina, bo on uważa w dalszym ciągu, że Ukraina będzie się musiała pogodzić z tym, że 20 albo więcej procent terytorium państwa ukraińskiego, niezależnego, suwerennego i niepodległego, będzie okupowane przez wojska Federacji Rosyjskiej, będzie musiało z tym żyć i że trzeba będzie rozmawiać bezpośrednio z Putinem. To samo niestety uważają Francuzi. I w takiej sytuacji koncepcja, żeby jakiekolwiek państwo unijne oddało do dyspozycji swoją suwerenność, swoje bezpieczeństwo i swoją politykę zagraniczną, rezygnując z prawa weta komuś takiemu jak pan kanclerz Scholz, jest dla mnie niewyobrażalna.
No, tymczasem Komisja Europejska chce, żebyśmy się własnego bezpieczeństwa energetycznego wyzbyli, żebyśmy byli solidarni, podzielili się no, głównie z Niemcami gazem naszym.
No właśnie. Tak.
To wyciekły projekt takiego komunikatu, w którym no, jest zaproponowane, żeby kraje zredukowały również produkcję przemysłową, w zamian za co miałyby dostawać rekompensaty. Te rekompensaty, no skąd pieniądze na te rekompensaty? Ano z długu zaciągniętego, podobnie jak na Fundusz Odbudowy gwarantowanego przez państwa członkowskie. No ale wypłatę tych rekompensat, no oczywiście każdorazowo będzie o tej wypłacie decydowała Komisja Europejska i niemiecka polityk Ursula von der Leyen, pani poseł Anna Milczanowska. To może dlatego Jarosław Kaczyński powiedział dosyć tego dobrego, no bo tworzenie długu, zaciąganie długu oznacza, że się jest zależnym od wierzyciela, krótko mówiąc.
Ależ oczywiście, że tak, panie redaktorze, i ta bezczelność, taka łatwa bezczelność, z jaką przychodzi mówić to i politykom niemieckim. No przecież pani Ursula von der Leyen jest politykiem niemieckim, jest przewodniczącą Komisji Europejskiej. Widzimy, czyje najchętniej interesy tam broni. I tutaj jakby też ten apel skierowany do Polski, my <laughs> przede wszystkim musimy zadbać o nasze bezpieczeństwo. My pilnowaliśmy tego, mówiliśmy od wielu lat, czym grozi neoimperializm rosyjski. Mówił o tym świętej pamięci prezydent Kaczyński, mówili to nasi przywódcy, prezydent Andrzej Duda, mówił o tym premier Mateusz Morawiecki, mówił o tym prezes Jarosław Kaczyński. Nie, w ogóle nie słuchano nas.
Pani poseł, to już mniejsza, co myśmy mówili, prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump i mówił, oni pękali ze śmiechu.
No. Ale no właśnie, Donald, tak. Tak, i wszyscy mieli niezły ubaw, pukając się w głowę, o czym my mówimy. I teraz Polska, która zabezpieczyła się, wprowadzając tę dywersyfikację źródeł na przykład gazowych, czy Baltic Pipe, która niedługo będzie oddawana, czy rozbudowa gazoportu w Świnoujściu, czy ten pływający gazoport po Zatoce Gdańskiej, wydobycie też u nas, przecież mamy też złoża gazu zwiększone. Owszem, tu jesteśmy zabezpieczeni, ale przepraszam bardzo, w imię czego my się mamy dzielić z Niemcami, skoro tyle przykrych niespodzianek spada na Polskę w wykonaniu urzędników, polityków z Komisji Europejskiej, którzy siedzą tam, pracują za ciężkie pieniądze i widzimy, co się dzieje z Krajowym Planem Odbudowy, który został zatwierdzony. Była pani Ursula von der Leyen w Polsce, podpisała zatwierdzenie i teraz okazuje się, że to wszystko było jednym wielkim kłamstwem, panie redaktorze, bo my cały plan odbudowy nasz krajowy został zatwierdzony. Wszystko jest w porządku. Wywiązaliśmy się z nowelizacji ustawy o systemie, o Sądzie Najwyższym. Izba Dyscyplinarna od kilku dni już nie istnieje. Polska solidarnie przyjęła około 4 milionów Ukraińców. Do tej pory ani jednego euro Unia Europejska nam nie zwróciła, nie pomogła, że przecież my te kobiety ukraińskie, dzieci ukraińskie utrzymujemy z budżetu państwa polskiego, budżetu, który jest na nas wszystkich, Polaków budżetem. Tu powinna być ta solidarność, jej nie ma, wręcz przeciwnie, traktuje się nas w fatalny sposób. Nie ma tu żadnego partnerstwa i teraz widzimy znowu następne wszczęcie odnośnie Komisji Europejskiej, odnośnie wyroków Trybunału Konstytucyjnego, <laughs> który mówi o tym, że nasza konstytucja, prawo nadrzędne w Polsce jest tym prawem, które jest najważniejsze i stoi ponad prawem unijnym, bo w żadnych traktatach tak stanowi polska konstytucja, a w traktatach unijnych, choćbyśmy chcieli je przewertować na wszystkie strony, bo niektórzy politycy opozycji próbują tutaj jakimiś artykułami z traktatu lizbońskiego, który podpisywał świętej pamięci pan prezydent Kaczyński, mówić o tym, jakie kompetencje i tak dalej.
Bo tak stanowi polska konstytucja.
Nie, nie ma żadnych kompetencji, jeżeli chodzi o ustrój sądowniczy. Nigdzie zapisane, że są to kompetencje Unii Europejskiej. Nie ma. Te kompetencje w trzech działach są ściśle spisane. I jeszcze jedno, panie redaktorze. Elektrownie atomowe w Niemczech, które, co się okazuje, rząd niemiecki pod przywództwem pana Olafa Scholza okłamywał opinię publiczną, że nie da się przedłużyć funkcjonowania elektrowni atomowych w Niemczech. Wiemy, że one z końcem roku mają być zupełnie wyłączone. Okazuje się, że <laughs> menadżerowie tych elektrowni, eksperci mówią, że one są w pełni sprawne. Ba, mało tego, można byłoby uruchomić też te, które już wcześniej zostały zamknięte. Czemu się nie chce z tego korzystać? Panie redaktorze, mają temu możliwość. A no właśnie, nie chce się, bo cały czas jest to uzależnienie się i to, jak silne widzimy od Rosji. To trzeba jedno z drugim wiązać. Czyli mają to zabezpieczenie energetyczne Niemcy w postaci tych elektrowni atomowych, które są czyste ekologicznie i wszyscy o tym wiemy, a jednak okłamując swoich rodaków, dążą do ich zamknięcia, nie chcą w ten sposób dbać o bezpieczeństwo energetyczne nawet swoich obywateli. I to jest w ogóle dla mnie niepojęte to, co się dzieje, panie redaktorze, dlatego rzeczywiście może warto, żeby Polska wreszcie powiedziała dość i nie każcie nam łamać prawa, bo nam się próbuje kręgosłupy łamać, żebyśmy my łamali prawo, żebyśmy łamali Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, która jest z nami od 1997 roku. Nie możemy tego robić. My chcemy być w Unii Europejskiej, chcemy być suwerennym, silnym państwem, traktowanym na partnerskich stosunkach.
Pan profesor Władysław Teofil Bartoszewski, panie profesorze, no, Unia Europejska, Komisja Europejska żąda wycofania, unieważnienia orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. No jako żywo w Konstytucji jest napisane, że te orzeczenia są ostateczne. Nie ma żadnej procedury, nie ma możliwości pójścia tutaj na jakieś ustępstwa bez złamania polskiej konstytucji. Jak pan patrzy na ten kompleks spraw? Czy nie wydaje się już teraz naprawdę oczywiste, że ta cała opowiastka o praworządności w Polsce no jest pretekstem politycznym?
No, <clears throat> nie zupełnie, dlatego że akurat jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości, który jest reformowany przez rząd Zjednoczonej Prawicy od lat 7, to ta reforma rzekoma okazała się kompletnie nieskuteczna i przyznaje to nawet pan prezes Jarosław Kaczyński.
Ale to jest troszkę inny temat, panie profesorze, bo oczywiście pan ma pełne prawo krytykować sposób prowadzenia tej reformy, ale czym innym jest wtykanie nosa Komisji Europejskiej w tę sprawę, która powinniśmy tutaj sami między sobą to załatwić.
No ale to jest sprawa powiązana, dlatego że akurat krytyka tej reformy wypowiedział również pan prezes Jarosław Kaczyński, który stwierdził, że ta reforma się nie udała. No, nie udała się ta reforma i ja akurat się z panem prezesem kompletnie zgadzam w tym względzie. A to są sprawy powiązane, bo jeżeli ktoś jest osadzony w trybunale czy w sądzie w sposób niezgodny z prawem czy niekonstytucyjny, to powoduje cały ciąg wydarzeń. I tutaj należy wprowadzić rozmaite zmiany w wymiarze sprawiedliwości. I sam się tym zresztą zajmowałem. Byłem na takiej dużej konferencji w Sejmie, gdzie sugerowałem pewne rozwiązania, tylko że te rozwiązania są blokowane przez 20 posłów obozu rządzącego, bo nie przez całość obozu rządzącego, tylko przez 20 posłów. I to powoduje pewne problemy. My w trakcie prac nad ustawą, która likwidowała Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, zasugerowaliśmy trzy poprawki, które wysądowaliśmy w Unii Europejskiej, w Brukseli, że po przyjęciu tych poprawek Unia na pewno nam wypłaci pieniądze. Te poprawki zostały przez Sejm odrzucone większością rządową.
No i panie profesorze, no jedną z tych poprawek było ustawowe unieważnienie wyroków. No, to się zdarzyło w historii Polski tylko raz, gdzie ustawą zniesiono wyroki sądów hitlerowskich na ziemiach polskich.
Jeżeli sędziowie, którzy wyroki wydawali, by nie byli sędziami w rozumieniu prawa, to nie mogą wydawać wyroków. No i to była to rzecz podstawowa. I myśmy te poprawki wnieśli z powrotem w Senacie. Senat to przegłosował, Sejm to odrzucił, a myśmy zapowiadali oczywiście od ręki, że jeżeli tego Sejm nie przyjmie, to Unia powie, że pieniędzy nie da. No i jesteśmy zakładnikami naprawdę małej garstki posłów i to jest bardzo, bardzo niedobre.
A w sprawie tej solidarności gazowej, jak pan widzi ten mechanizm pożyczania, rekompensat, znowu na łasce jakiegoś komisarza, który nas nie lubi?
No. To jest inna sprawa, dlatego że oczywiście zawsze istnieje współpraca, na przykład jeśli chodzi o wymianę energii elektrycznej, bo my od Niemiec czasem bierzemy energię elektryczną, czasem im dajemy energię elektryczną, znaczy sprzedajemy, nic nikomu nikt nie daje. To samo jest na przykład ze Szwecją, to samo jest na przykład z Czechami i tak dalej. To jest normalna praktyka, balansowanie rynków wewnętrznych rynkami zewnętrznymi, to jest normalne. Ale i faktem jest, że Niemcy sami sobie zaszkodzili, prowadząc idiotyczną politykę Energiewende i to byli zarówno socjaldemokraci, jak i chadecy, jak i przemysłowcy niemieccy, którzy chcieli tanim kosztem mieć energię od Rosji, a teraz z przerażeniem widzą, że wszystko położyli, że tak powiem, wszystkie jajka do jednego koszyka i że jeżeli nie będą mieli gazu z Rosji, a nie mają alternatyw, bo nie mają żadnych terminali, które myśmy zbudowali, to jeszcze za rządów PO-PSL, Bo to było akurat ponadpartyjne rozumienie dywersyfikacji energetycznej. I że teraz mogą wylądować, bo takie są najgorsze scenariusze, jest, że recesja będzie minus 12% w Rosji, w Niemczech w przyszłym roku. No i oni się tego panicznie boją, stąd takie dyskusje. Oczywiście, że my, jeżeli będziemy mieli nadmiar gazu, to powinniśmy go sprzedawać do Niemiec. No dlaczego nie? No w końcu to jest, ale po cenie rynkowej.
Ale może byśmy woleli sprzedać Czechom albo Słowakom.
Ale to możemy sprzedawać komu chcemy sprzedawać, ale po cenach rynkowych oczywiście, no bo tak to wygląda.
No ale nie, tutaj mielibyśmy przymus administracyjny taki brukselski.
Tak to wygląda. No, jeżeli Niemcy chcą się zapożyczyć po to, żeby kupować droższy gaz od kogokolwiek, w tym od Polski, to ja tutaj nie widzę problemu. Ale ja widzę tutaj taką analogię z kryzysem 2007-2009, kiedy Grecja upadała i była kwestia, czy Grecji nie wyrzucić z Unii Europejskiej. Nie ma takiego mechanizmu notabene. Ale Grecy powiedzieli, że sami wyjdą z Unii Europejskiej. To już mechanizm istnieje, vide Brexit. Tylko że Niemcy się bardzo przeciwko temu bronili. Dlaczego? Dlatego, że owszem, Grecy zapożyczali się w miliardowych sumach od Niemiec, no ale jeżeli ktoś bankrutuje, to ten, który mu pożycza pieniądze, jest w bardzo trudnej sytuacji. I dlatego Grecja nie wyszła z Niemiec. W związku z tym, jeżeli Niemcy chcą pożyczać pieniądze, czy pożyczać cokolwiek od nas, to my musimy to też brać pod uwagę. To jest... Ja bym nie zapożyczał Polski, która i tak ma zbyt wysoki dług publiczny, po to, żeby kupować gaz, żeby go dawać Niemcom. No to tak nie może funkcjonować.
To jeszcze bardzo krótko. Leszek Balcerowicz, były prezes Narodowego Banku Polskiego, wicepremier, znana postać, o pomyśle Donalda Tuska z czterodniowym tygodniem pracy powiedział tak: to jest niebywała populistyczna brednia. Pani poseł Anna Milczanowska, no jak nie idzie temu Tuskowi, to nie idzie.
No i tutaj wyjątkowo muszę się zgodzić z panem profesorem Leszkiem Balcerowiczem, który do moich sympatyków nie należy. No rzeczywiście ja też chyba nawet w programie u pana redaktora Sobotni mówiłam o tym, że to jest czysty populizm to, co pan przewodniczący Tusk proponuje. Szuka jakby takiego programu, z którym kiedyś Prawo i Sprawiedliwość szło, to był ten rok 2015, właśnie ten program 500 plus dla rodziny polskiej, dla polskich dzieci. No to teraz myśli, że może przybije tym czterodniowym tygodniem pracy. No, szanowni państwo, w dzisiejszych czasach, kiedy raz, że mierzymy się z koszmarnym kryzysem inflacyjnym, z wojną na Ukrainie, cały czas jeszcze odczuwamy bardzo kryzys związany z pandemią koronawirusa. Ten koronawirus widzimy, że nie odpuszcza. My musimy tutaj, rzeczywiście państwo polskie dobrze stoi, mamy niskie bezrobocie, ale wiemy, że recesja, która już powoli, <laughs> mówiliśmy teraz o Niemczech, o najbogatszym kraju Unii Europejskiej, która powoli zaczyna dotykać inne kraje, z którymi mamy silne powiązania gospodarcze, że prawdopodobnie to spowolnienie będzie też u nas, choć jesteśmy na to przygotowani.
To jeszcze dwa zdania pan profesor na ten temat.
Pan profesor Balcerowicz dodał również, że wprowadzenie czterodniowego dnia pracy w tej chwili wywoła w Polsce stagflację i że jest to kompletnie nieodpowiedzialne i że oczywiście możemy o tym rozmawiać, jeżeli będziemy państwem wysoko uprzemysłowionym i gdzie będziemy mieli wysoko postawioną robotyzację, używanie sztucznej inteligencji i wtedy będziemy może zmuszeni, żeby przejść na krótszy dzień pracy.
To daj Boże, żeby nastąpiło jak najszybciej.
Ale daj Boże, ale to nie nastąpi w ciągu no, pewnie paru dekad. W związku z tym, a na razie no, akurat co by nie mówić o panu profesorze Balcerowiczu, to on w sposób skuteczny, choć brutalny, wyprowadził Polskę z potwornego kryzysu inflacji z 585% rocznie i on wie, co to znaczy inflację likwidować, a co to znaczy do inflacji dodawać.
Muszę postawić kropkę, ale zanim zakończymy nasze spotkanie, to pani poseł Annie Milczanowskiej bo chciałbym złożyć życzenia urodzinowe.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pani poseł, 18. urodziny.
Tak, tak.
Wszystkiego dobrego, panie poseł. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję panom.
Jak to kandydaci na księży, tuż przed święceniami kapłan, biskup ich się pyta, czego żądacie, oni odpowiadają tak z twarzą wtedy w podłogę, mają, bo leżą krzyżem, odpowiadają błogosławieństwa od Boga i życzliwości od ludzi.
Dziękuję uprzejmie.
To tego pani poseł życzę.
Serdeczne Bóg zapłać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za udział w programie.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Pani poseł Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość i pan poseł Władysław Teofil Bartoszewski, Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dziękuję.
Kłaniam się państwu i zapraszam jeszcze na godzinę 19:10 na dziennikarski poker.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim państwa gościem będzie Paweł Łatuszka, były ambasador Białorusi w Polsce.